Książka do słuchania.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnego fragmentu dziennika pisanego nocą z lat 1993-2000 Gustawa Herlinga Grudzińskiego. Czyta Mariusz Benoit.
6 czerwca 1993 roku. Lubię listy Włodzimierza Boleckiego, inteligentnego i wrażliwego ostrowidza, który w dodatku posiada cechę zanikającą w szybkim tempie wśród piszących o literaturze w Polsce poczucie troski obywatelskiej. Na tle wzmagającego się wciąż estetyzmu naszych postsocrealistycznych pięknoduchów i rafinatów Bolecki wysuwa się na czoło poważnych krytyków literackich. Uprawia też z dużym powodzeniem publicystykę. W jego liście z 20 maja czytam. W tym, co wtedy, w dziesięcioleciu powojennym, pisałeś, widzę klucz do wielu spraw, które dziś są nadal aktualne, na przykład brutalnego rozerwania więzi pomiędzy inteligencją a innymi warstwami społecznymi. Zmieniło się to na chwilę w czasie KOR-u i wczesnej Solidarności, ale dziś wszystko wróciło do komunistycznej normy. Po jednej stronie wyjąca tłuszcza, po drugiej europejskie elity. Mówiła mi Lidia Ciołkoszowa, że dla niej to największy szok, bo tu została zerwana tradycja społecznej wrażliwości przedwojennej inteligencji symbolizowanej przez Żeromskiego, Struga, etc. Może warto w paru słowach podsumować, co się stało. Jak doszło do groźnego samobójczego rozłamu społeczeństwa polskiego na samodurne elity, skłonne nawet założyć własną partię i całą resztę. Kiedy i jak zaczął się ten podział, coraz podobniejszy do przepaści, w którym ogromny i apatyczny korpus społeczny zwieńczony jest maleńką, przemądrzałą, zarozumiałą, żarłoczną, oszalałą główką, raczej przyśrubowaną sztucznie niż przyrośniętą naturalnie do tułowia. Trzeba się cofnąć do okrągłego stołu. Pomieszano w nim politykę z moralnością. Był w istocie rzeczy i powinien był być układem czysto politycznym pomiędzy słabnącym oblężycielem i rosnącym w siłę oblężonym. Ale aspekt polityczny wydał się niebawem wodzirejom zanadto skromny i ograniczony. Zatęsknili do wymiaru moralnego.
Tak powstał specyficzny język okrągłego stołu, zwalczający zaciekle rzekomą retorykę dekomunizacji. Język ów doprowadził rychło do ogólnego kochajmy się, do braterskich obłapek byłych prześladowanych z byłymi prześladowcami, do gwałtownego zamazywania czy rozmazywania przeszłości, do retuszowania historii w imię mądrości narodu, do przeciwstawiania walenrodycznego generała sprzedajnemu pułkownikowi, do wyłudzania od oberpolicmajstra patentu ex post na patriotyzm i miano dobrego, prawdziwego Polaka. Głupi, krótkowzroczny manewr postkomunistyczny, który część społeczeństwa po prostu wykołował i otumanił, a część nauczył zobojętniałego wzruszenia ramionami, stopniowego ignorowania nowych onych, a europejskie elity nie potrafią opanować chciwości, ciągle do czegoś aspirują, żrą się nawzajem, skaczą sobie do gardeł, podstawiają jedna drugiej nogi, uważają centra spraw. Byłem w centrum spraw, pisał przed wojną Sławoj Składkowski w Strzępach meldunków. Za oderwany nareszcie od tłuszczy folwark arywizmu zasłużonych i manipulacyjnych umiejętności spryciarzy Pierekińczyków. W sytuacji pewnej poprawy gospodarczej Polacy dotknięci są bzikiem politycznym i społecznym. Z każdym dniem bardziej chronicznym i nieuleczalnym. W innym fragmencie swego długiego listu Bolecki dziwi się, że moje upiory rewolucji, wydane w Lublinie w wersji znacznie rozszerzonej przez Zdzisława Kuderskiego, nie są dostatecznie zauważane. A przecież o kilka długości były przed wszystkimi proroctwami na temat obudzenia się innej Rosji. Moja diagnoza jest smętna i nieoryginalna. Nie ceni się u nas ani intelektu, ani mądrości. I to nie jest wina czytelników, lecz tych, którzy pośredniczą między czytelnikami a autorem. Moja interpretacja przeoczania upiorów rewolucji jest szersza. Ceni się w Polsce opisy rosyjskiej czy sowieckiej opresji. Mój inny świat przekroczył ćwierć miliona egzemplarzy. Gdy upiory rewolucji rozchodzą się kapaniną w niewielkim nakładzie. Natomiast nie chce się słyszeć o istnieniu innej Rosji. Jakież to umysłowe marnotrawstwo w naszym położeniu.
Lekcję komunizmu i sowietyzmu musimy solidnie przerobić we wszystkich jej składnikach, bo należy do naszego doświadczenia narodowego, bo w jakiś sposób staniemy się dzięki niej dojrzalsi w spojrzeniu na współczesny świat. Niech nikt mi nie mówi, że przerobiliśmy ją na własnej skórze. To nie dosyć, musimy ją przemyśleć. Pisał o tym kiedyś Gombrowicz. W podobnym duchu odezwał się ostatnio Błoński. Moje upiory rewolucji są koniecznym uzupełnieniem innego świata. Ale nam wystarczy widocznie, jak świadczą zachwyty ojca Jana Andrzeja Kłoczowskiego, ewokowany przez Wata w moim wieku, obraz diabła postukującego kopytkami. Sik na dachu więzienia sowieckiego. 20 sierpnia. Znak przedrukował z Kultury fragment mojego dziennika związany z ankietą miesięcznika krakowskiego na temat komunizmu. Co wnosi do wiedzy o człowieku? W obszernym dziale Znaku pod tytułem Lekcja komunizmu ukazało się kilka tekstów, z których zainteresowały mnie szczególnie dwa. Mały traktat o przystosowaniu Jerzego Jedlickiego oraz dwugłos Miłosza i księdza Tischnera o dziedzictwie diabła. W traktacie Jedlickiego nie wszystko trafia mi do przekonania, natomiast jestem jak on przekonany o zasadniczej roli przystosowania w systemie sowieckim. Owo przystosowanie, które na własny użytek nazywałem zachowaniem czy niepisanym kodeksem zachowania nieodzownym do przeżycia, stanowiło fundament sowietyzmu, tak trudny dzisiaj do zburzenia, trudniejszy w każdym razie do zburzenia od granitowych cokołów, na których stawiano pomniki wielkich nauczycieli. Jedlicki ma również rację, zauważając, że w Polsce, a prawdopodobnie do pewnego stopnia i w innych KDL-ach, przystosowanie było wzajemne. Rządzący narzucali przystosowanie rządzonym, ale i sami musieli się po jakiemuś przystosować do rządzonych. Taki proces nie istniał prawie w metropolii. Jedlicki słusznie zaprzecza, jakoby rozgościł się u nas homo sovieticus, ten słomiany chochał, który dziś w Krakowie zwłaszcza i straszy, i śmieszy.
Wyraźny adresat tej aluzji, ku mojemu zdumieniu, zapomina o swoim homososie. W dialogu z Miłoszem onieśmielony jakby majestatem i poglądami noblisty. Słomianego chochoła zastępuje diabeł, zapewne mielki bies, wata, postukujący kopytkami na dachu więzienia moskiewskiego. U Miłosza niebywały jest jego upór. Zdawało się po przeczytaniu książki Ewy Czarneckiej, Renaty Gorczyńskiej, Podróżny świata, że herold zniewolonego umysłu stracił w końcu stuprocentową niegdyś wiarę w swój wynalazek. Gdzie tam? Znowu oskarża moralistów, że nie dojrzeli umysłowego i duchowego wymiaru komunizmu. Wygodne i nadużywane słówko moralista zmiata z pola widzenia zwykłą, elementarną wrażliwość moralną, zdolność odróżniania dobra od zła, wprowadzając intelektualne wygibasy wszędzie, gdzie mogą zaciemnić i zamącić prosty, stosunkowo obraz. Ksiądz Tischner w paru słowach streszcza sens głównych nurtów marksizmu Kołakowskiego. Wygląda na to, że komunizm był jedną wielką pomyłką, rodzajem farsy odtańczonej na cmentarzu. Miłosz protestuje. Nie wiem, czy Kołakowski ma rację. Wydaje mi się, że wszystkie izmy, których jesteśmy dzisiaj świadkami na Zachodzie, powstały w umysłach ludzi wytrenowanych na marksizmie. Śledziłem na Zachodzie stopniowe mody. Najpierw była moda na marksizm, potem na strukturalizm, teraz panuje moda na dekonstrukcjonizm. Co to za nowe zwierzę filozoficzne? Żyrafa, która ma wyłącznie szyję? Przypisek mój. I wszystkie one posiadają wspólne korzenie. Może się okazać, że wszystkie te pochodne są tak samo jak marksizm farsą. Nie tylko może się okazać, ale okazuje się. Dziedzictwo izmów przygniotło filozofię kamieniem grobowym. Uczciwy filozof, nie szalbierz, zajmuje się dziś tylko historią filozofii. A propos Kołakowskiego. 10 dni temu w Corriere ukazała się rozmowa z nim zatytułowana Tylko Stalin mógł ocalić komunizm.
Na benefis admiratora i ucznia honoris causa Kołakowskiego w Warszawie, jako też adwokata generała Jaruzelskiego, wypisuje z tej rozmowy zdanie. Nie wierzę, że doszłoby do interwencji sowieckiej, nawet gdyby Jaruzelski wybrał czekanie zamiast puczu. Jerzy Giedroyć i ja twierdziliśmy zawsze to samo, wyszydzani przez naszych domorosłych realistów. 27 sierpnia. Zapomniano całkowicie o Amalriku, z ogromną szkodą dla obrazu ruchu demokratycznego w ZSRR. Przyjechał z Moskwy do Holandii w roku 1976, w praktyce wyrzucony przez KGB jako tunejadiec, darmozjad, godny kontynuator zbrodni Brodskiego. W roku 1970 w Amsterdamie w Fundacji Hercena wyszły dwie jego książki. Niewielki esej Czy Związek Sowiecki przetrwa do roku 1984 i opis zesłania Niechciana podróż na Syberię. Najprawdziwszy chyba od rewolucji opis wsi rosyjskiej. Z wykształcenia historyk, zapowiadał się jako gwiazda pierwszej wielkości wśród rosyjskich emigrantów. Niestety wkrótce po osiedleniu się w Holandii zginął w wypadku samochodowym. Był prekursorem diagnozy bankructwa systemu sowieckiego w eseju i wybornym znawcą rzeczywistości sowieckiej w książce i w wywiadach dla prasy zachodniej. Gdyby śmierć nie przecięła tak tragicznie i tak przedwcześnie jego życia, stawiano by go obok Sacharowa i Sołżenicyna, bliżej pierwszego niż drugiego. Z Sacharowem łączyła go próba racjonalistycznego spojrzenia na świat i na swoją ojczyznę. Nie zdradzał natomiast skłonności Sołżenicyna do apokaliptycznych tonów w ocenie Zachodu. Nie wiem, czy Sołżenicyn zdaje sobie sprawę, jak niebezpieczna, choć w wielu punktach słuszna jest ta jego apokalipsa Zachodu. Sołżenicynowską mowę na Harvardzie, jej liczne pochodne wolno zestawić ze świeżym wystąpieniem Jana Pawła II w Denver. Mają obaj bardzo dużo racji, a przecież A przecież zdają się nie widzieć, że odmalowana przez nich w czarnych barwach ciężka choroba duchowa Zachodu, pławiącego się dość bezmyślnie w materialnym dobrobycie, może z winy jej lekarzy doprowadzić u nas do dwóch fatalnych zjawisk. Po pierwsze, w naszej wschodniej części Europy może wywołać wrażenie, że jesteśmy mimo wszystko lepsi, co jest po prostu bałamuctwem, a nawet fałszem, jeśli się bierze pod uwagę jedną tylko różnicę, a mianowicie fakt, że środki naszej duchowej dezorientacji i degradacji naszego kryzysu wartości są chwilowo o wiele uboższe od bogatych środków materialnych na Zachodzie. Czego doprawdy nie powinniśmy sobie życzyć w morzu problemów i kłopotów to rozhuśtanej megalomanii narodowej. Apokalipsa rosyjskiego proroka i polskiego papieża musi się z tym liczyć. Po drugie, nie stać nas i nie stać tym więcej rodaków Sołżenicyna na ciągoty misjonarskie. Daleki był od nich Sacharow, zresztą admirujący bardzo Jana Pawła II i Sołżenicyna. Podobną mentalność wyczuwa się w tym, co zdołał napisać i powiedzieć młody historyk rosyjski Andrzej Amalrik. Poznałem go w Paryżu, niebawem po jego przyjeździe do Amsterdamu. Godzinna rozmowa pozostawiła mi w pamięci wrażenie splotu jakże naturalnego trzeźwości i wyobraźni. Tak, wyobraźni, której nie uświadczysz na lekarstwo u spadkobierców komunistycznej dyktatury ciemniaków. 1 września. Głośny wybuch Gombrowicza przeciw poetom można uznać albo za jeszcze jeden dowód jego upodobania do prowokacji, albo za wypowiedź zupełnie szczerą. Tyle tylko, że dla niepoznaki lekko zawoalowaną wyzywającym dyszkantem. Wybieram drugą ewentualność. Niewątpliwie gorszą dla Gombrowicza, bo na drogę nonsensów wiedzie pisarza mądrego i inteligentnego. Poeci są bezsilni wobec rzeczywistości, tracą związek z jednostką ludzką, nie potrafią wypowiadać i wyrażać siebie, uprawiają sztukę świecącą się w próżni, nasyconą fikcją i ceremoniałem, a nie prawdziwym obcowaniem człowieka z człowiekiem. Lekceważą autentyczność i wagę naszego istnienia.
Jakby tych głupstw było za mało, w bukiet wpleciony jest kwiatek o niewiele lepszej od poezji prozie poetyckiej. Gombrowicz zalicza do niej z grymasem niesmaku na ustach Brocha, Joyce'a i Kafkę. Po poetach kolej na malarzy, a raczej miłośników malarstwa. Dowiaduje się o tym z bardzo ładnej książeczki Herberta Martwa natura z wędzidłem o malarstwie holenderskim. Po co pan się zajmuje malarstwem? Pyta Herberta zgorszony Gombrowicz. Herbert. Gombrowicza drażniła, jak się zdaje, przyrodzona głupota sztuk plastycznych. Istotnie nie ma obrazu, który by w sposób popularny wykładał filozofię Kanta, ani też Husserla i Sartre'a, dwóch ulubionych myślicieli pisarza służących mu do intelektualnego unicestwiania rozmówców poddanych uprzednio starannym zabiegom upupienia. Ale mnie właśnie owa głupota lub, delikatnie mówiąc, naiwność wprawiała zawsze w stan szczęścia. Za sprawą obrazów doznawałem łaski spotkania z jońskimi filozofami przyrody. Pojęcia kiełkowały dopiero z rzeczy. Mówiliśmy prostym językiem żywiołów. Woda była wodą, skała skałą, ogień ogniem. Jak to dobrze, że zabójcze abstrakcje nie wypiły do końca całej krwi rzeczywistości. Zastanawiam się, czy Gombrowicz, wybrzydzający się na poetów i miłośników malarstwa, zakochany w filozofach i muzyce, był jako pisarz krwiopijcą rzeczywistości? Chyba był. Jego proza ma wiele uroków, ale nie należy do nich z pewnością fascynacja wielokształtną naturą, pojęciami kiełkującymi z rzeczy. Rozgrywał jak wielki szachista swoją partię z życiem, z otaczającym go światem, z dorobkiem myśli ludzkiej, nie podnosząc najczęściej głowy z nad szachownicy. Z trójki wariatów był bardziej opancerzony emocjonalnie od Witkacego i Schulza.
Mariusz Benoit przeczytał kolejny fragment dziennika pisanego nocą.